Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, otwarte Mistrzostwa Judo Karpatia dwa tysiące dwadzieścia pięć Mosir w Jaśle. Zaraz, proszę Państwa, wejdę do środka, tam są zawody najmłodszych drużyn z różnych stron świata. Są również pyszne kiełbaski z grilla, ja tu czuję, jak to ładnie pachnie, aż ślinka cieknie. Tylko ja też muszę troszeczkę uważać, bo się przyznam, mam troszeczkę cholesterol podwyższony, ale to nic się nie dzieje. Także można przyjść. A do której jest impreza, może pan wie? Do wieczora. Do wieczora, do wieczora, proszę Państwa. Także warto odwiedzić Mosir w Jaśle. I przypominam jeszcze raz, jutro, jutro, proszę Państwa, ostatni dzień lodowiska, proszę Państwa, jutro ostatni dzień lodowisko czynne będzie. Także, a tutaj, proszę Państwa, z tej strony hali sztuk walk, proszę Państwa, yy, znajduje się food truck, można nabyć gorące dania, proszę Państwa. Tam na lodowisku yy, ludzie jeżdżą na łyżwach, a ja lecę nagrywać. Widzimy się w hali sztuk walk Mosir Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Państwo, otwarte mistrzostwa judo trwają, proszę Państwa, na Jasielskim Mosirze w hali sztuk walk, proszę Państwa, Karpatia Cup. Judo, mistrzostwa judo. Najmłodsi walczą, proszę Państwa. Będą twardziele, będą do walki, proszę Państwa. Z czarnym pasem, ale trzeba o sukces, proszę Państwa, zapracować. Ale wszystko to i będą prawdziwi zawodowcy. Tak walczą młodzi Jaślanie, proszę Państwa. A ja za moment lecę dalej, z również <laughs> dodatkowe atrakcje są tutaj wata cukrowa u Ryśka, proszę Państwa. Tam, tak jak wspominałem, jest, proszę Państwa, grill. No i stoisko gastronomiczne. Dzieje się w Jaśle. Jutro ostatni dzień lodowisko czynne. Na Jasielskim Mosirze przy ulicy Sikorskiego w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Tłumy na Jasielskim Mosirze, proszę Państwa. Proszę Państwa, tutaj się dowiedziałem od pewnego pana. Też ma podobną bluzę jak ja, tylko inny napis. To jest pan z Słowacji. Czyli tutaj po prostu są zawodnicy z trzech stron świata, proszę Państwa. Ze Słowacji, Bułgarii i Polski prawdopodobnie. Takżem się dowiedział.
Także to jest takie na spontanie, można powiedzieć, relacja, szanowni Państwo. Dzieje się weekend nie tylko z okazji Dnia Kobiet, proszę Państwa, ale również na sportowo. Także również jeżeli kobiety lubią judo, to mogą, proszę Państwa, przyjść dzisiaj do hali sztuk walk na Jasielskim Mosirze w Jaśle. Ja będę za chwileczkę uciekał dalej, proszę Państwa, bo jest naprawdę dużo atrakcji. Z tego co widzę. Szymon Konieczny z Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dzieje się, dzieje się i będę to powtarzał. A wiosna, proszę Państwa, zawitała. Jest ciepło na polu, to także i dla sportu też dobrze. Zdrowe słońce! Witam serdecznie Państwa w Jasielskim, w Jasielskiej Pływalni, proszę Państwa, gdzie odbywa się, się czyta, się pływa, kultura jest. Bądź na fali, czytaj. Biblioteka publiczna na górze. Idziemy na górę. Quizy, zagadki, niespodzianki dla odwiedzających bibliotekę i basen przede wszystkim. Witajcie w naszej bajce. Pokaz mody bajkowej o godzinie czternastej. No i książka i fitness, zajęcia sportowe z Sylwią Kilar. Dzieje się dużo w tą sobotę na Jasielskim Mosirze. A więc, a tymczasem, proszę Państwa, idę schodkami na górę. Kryta pływalnia, basen kryty, Mosir, ulica Sikorskiego w Jaśle, proszę Państwa. Można powiedzieć też impreza z okazji Dnia Kobiet, również połączona, proszę Państwa, więc wchodzimy do środka, widzimy się. Szanowni Państwo, tutaj taka ciekawa rzecz, to jest koło fortuny, do wygrania są różne gadżety, wystarczy zakręcić, tu jest wszystko napisane. Na przykład, o, tutaj jest strzałka zwierzęta na przykład. I pani mi powie, o co chodzi z tymi zwierzętami, jak ktoś nakręci i, i to dostaje się takie, nie wiem, pluszaki, czy... No i to mi pani wytłumaczy. Także proszę Państwa, warto odwiedzać bibliotekę. Ta biblioteka była kiedyś na Chopina, niedaleko mnie. U...
Pytania, jeśli co pan wykręcił zwierzęta, to trzeba odpowiedzieć na zagadkę związaną ze zwierzętami i do odbioru później są Takie gadżety.
Ta, takie właśnie, takie gadżety. Czyli mamy, proszę Państwa, kubek różnego rodzaju, tam są yy, też o Jaśle gadżety, magnesy, pocztówki, na przykład mamy tutaj kościół parny w Jaśle.
Gadżety o Jaśle. Magnesy, pocztówki.
No taki Jasielski Dom Kultury jeszcze jak dawniej wyglądał, jeżeli jak jest młode pokolenie, to niech sobie zagłębiej przypomni. Na pewno stare pokolenie pamięta jeszcze Jasielski Dom Kultury stary, jeszcze tutaj Urząd Miasta mamy, a ten budynek, kto odgadnie, co to jest za budynek, taki ładny w Jaśle, proszę Państwa. Też takie pocztówki do nabycia różnego rodzaju i, i takie również.
Wszystko związane z regionem.
Wszystko związane z regionem, czyli Jasło. Także proszę Państwa, przychodzić do biblioteki na basen piętro wyżej przy ulicy Sikorskiego, proszę Państwa, również basen świętuje. To teraz Państwu pokażę, jak, jak ludzie pływają. A pływanie to też zdrowe, także idziemy na trybuny, bo ja niestety stroju do kąpieli nie mam, ale z chęcią bym skoczyłbym do basenu, bo lubi basen człowiek, ale trzeba mieć chęć i czas. No. Także proszę Państwa, wchodzę. Tak to wszystko wygląda. Basen w Jaśle, proszę Państwa. Basen, proszę Państwa. Proszę Państwa, same atrakcje na Jasielskim Mosirze w sobotę ósmego marca, również na Dzień Kobiet, tak jak wspominałem przy okazji. Tutaj można nabyć u pana Rysia, tak jak wspominałem, watę cukrową. Otwarte Mistrzostwa Judo Carpatia Cup, a na basenie nakrytej pływalni imieniny Biblioteki Publicznej, proszę Państwa. To tam za chwileczkę znowu będziemy wracać. Dzieje się w Jaśle naprawdę i będzie fotorelacja i relacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ludzi przybywa, cały czas przybywa na Jasielski Mosir, proszę Państwa. A tutaj, proszę Państwa, tutaj są wyniki, tak?
Nie, takie walki przed
Jak?
po kolei walki idą. Teraz już będą walczyć i później następni, następni będzie z U jedenaście.
Czyli lista, czyli, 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 czyli
Tak, lista uczestników i po kolei jak idą lata. Która mata? Na przykład można
no. I można nawet sprawdzić, kto następny będzie walczył, kto będzie następny walczył. Niech wygra najlepszy. Młodzi zawodnicy, kariera przed nimi.
Mistrzostwa judo w hali sztuki walki. Nakrytej pływalni, co za chwilę wrócę, nakryte, nakrytą pływalnię imieniny biblioteki. Krytej pływalni w Jaśle. No i oczywiście lodowisko, przypominam, jeszcze raz przypominam, naprawdę powtarzam się, wiem, powtarzam się, ale przypominam, proszę Państwa, że lodowisko, proszę Państwa, ale chłód się zrobił na polu. Upał, prawie majówka, kwiecień, a na lodowisku chłód, proszę Państwa. Lodowisko, przypominam, czynne do jutra jeszcze, jutro, proszę Państwa, bo już do wiosny idzie, także przybywa dzisiaj, jutro na jasielskie lodowisko Mosir, Jasło, ulica Sikorskiego. Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice, a ja za chwilę z powrotem mykam do biblioteki. Szanowni Państwo, jestem z powrotem na krytej pływalni imieniny Miejskiej Biblioteki Publicznej w Jaśle. Tak jak wspominałem, tytuł Bądź na fali, czytaj się, czyta się, pływa, kultura jest. Teraz o godzinie czternastej będzie pokaz mody, proszę Państwa, bajkowej. Witajcie w naszej bajce. Kojarzycie ten utwór na pewno, ale czy to będą puszczać, nie wiadomo. No i będzie druga część na basenie, bo basen również też świętuje imieniny z Biblioteką Publiczną, jak się to mówi, przy współpracy z Mosirem, ulica Sikorskiego, jak to na plakacie pisze. Miejska Biblioteka Publiczna w Jaśle, filia numer trzy, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Jaśle, proszę Państwa. A już o godzinie czternastej, już za ile? dwadzieścia minut?
piętnaście, szesnaście,
szesnaście siedemnaście, jak tutaj pani mówi, szesnaście siedemnaście będzie pokaz mody. Witajcie w naszej bajce, czyli to będzie pół godziny tu, a pół godziny na basenie. Także warto ogólnie wybrać się do tej biblioteki, proszę Państwa. Same atrakcje, można poczytać różne książki w wolnym czasie. Ja jeżeli ktoś lubi czytać książki, powiem szczerze. Tak, tak jak widać. Na hali sztuk walk zawody judo, no i imieniny Biblioteki Publicznej filii numer trzy w Jaśle. Dzieje się na Jasielskim Mosirze i oczywiście z okazji Dnia Kobiet, można powiedzieć, no bo ósmego marca. Także czekamy na pokaz Szymon Konieczny na Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice i miejmy nadzieję, co roku będziemy świętować takie wydarzenia. Dzieje się w Jaśle, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wiosna, proszę Państwa, wiosna, wiosna.
Proszę Państwa, na basenie nakrytej pływalni trwają uroczystości imienin Biblioteki Publicznej w Jaśle. No i na hali sztuk walk w Jaśle zawody judo. W imieniu organizatorów wydarzenia serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Jasła znów za rok na kolejne zawody judo w Jaśle i na imieniny Biblioteki Publicznej w Jaśle w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. A już wkrótce fotorelacja na, i relacja na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice i do zobaczenia na kolejnych wydarzeniach. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Ale ładna pogoda, prawda? Niczym majówka. Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Otwarte Mistrzostwa Judo Karpatia dwa tysiące dwadzieścia pięć Mosir w Jaśle. Zaraz, proszę Państwa, wejdę do środka, tam są zawody najmłodszych drużyn z różnych stron świata. Są również pyszne kiełbaski z grilla, ja tu czuję, jak to ładnie pachnie, aż ślinka cieknie. Tylko ja też muszę troszeczkę uważać, bo się przyznam, mam troszeczkę cholesterol podwyższony, ale to nic się nie dzieje. Także można przyjść. A do której jest impreza, może pan wie? Do wieczora. Do wieczora, do wieczora, proszę Państwa. Także warto odwiedzić Mosir w Jaśle i przypominam jeszcze raz, jutro, jutro, proszę Państwa, ostatni dzień lodowiska, proszę Państwa, jutro ostatni dzień lodowisko czynne będzie. Także, a tutaj, proszę Państwa, z tej strony hali sztuk walk, proszę Państwa, yy, znajduje się food truck, można nabyć gorące dania, proszę Państwa. Tam na lodowisku yy, ludzie jeżdżą na łyżwach, a ja lecę nagrywać. Widzimy się w hali sztuk walk Mosir Jasło dwa tysiące dwadzieścia pięć. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Państwo, otwarte mistrzostwa judo trwają, proszę Państwa, na Jasielskim Mosirze w hali sztuk walk, proszę Państwa, Carpathia Cup. Judo, mistrzostwa judo. Najmłodsi walczą, proszę Państwa. Będą twardziele, będą do walki, proszę Państwa. Z czarnym pasem, ale trzeba o sukces, proszę Państwa, zapracować. Ale wszystko to i będą prawdziwi zawodowcy. Tak walczą młodzi Jaślanie, proszę Państwa. A ja za moment lecę dalej, z również <clears throat> dodatkowe atrakcje są tutaj wata cukrowa u Ryśka, proszę Państwa. Tam, tak jak wspominałem, jest, proszę Państwa, grill. No i stoisko gastronomiczne. Dzieje się w Jaśle. Jutro ostatni dzień lodowisko czynne. Na Jasielskim Mosirze przy ulicy Sikorskiego w Jaśle. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Tłumy na Jasielskim Mosirze, proszę Państwa. Proszę Państwa, tutaj się dowiedziałem od pewnego pana, też ma podobną bluzę jak ja, tylko inny napis. To jest pan z Słowacji. Czyli tutaj po prostu są zawodnicy z trzech stron świata, proszę Państwa. Ze Słowacji, Bułgarii i Polski prawdopodobnie. Takżem się dowiedział. Także to jest takie na spontanie, można powiedzieć, relacja, szanowni Państwo. Dzieje się weekend nie tylko z okazji Dnia Kobiet, proszę Państwa, ale również na sportowo. Także również jeżeli kobiety lubią judo, to mogą, proszę Państwa, przyjść dzisiaj do hali sztuk walk na Jasielskim Mosirze w Jaśle. Ja będę za chwileczkę uciekał dalej, proszę Państwa, bo jest naprawdę dużo atrakcji. Z tego co widzę. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Dzieje się, dzieje się i będę to powtarzał. A wiosna, proszę Państwa, zawitała. Jest ciepło na polu, to także i dla sportu też dobrze. Zdrowe słońce!